Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Maniak, witam was w dawno już zapowiadanym poradniku na mapę Raid. E, także możemy zaczynać. Broń, tutaj widzicie tryhard pełną gębą, P D W z tłumikiem, szybkie magii, tutaj glitch kina. E, I cóż, tutaj się zaczyna właśnie pierwsza rzecz, o której chciałem wam powiedzieć na tej mapce, jest najważniejsza. Te... O, tu zatrzymam. E, ten moment, tutaj w tym miejscu nabijacie sobie wszystkie e, wasze stryki. Dosłownie wszystkie. Znaczy wiadomo, no jak już się nic nie dzieje przez pięć minut, no to to już traci, tylko wasza strata meczu w tym momencie jest. Jednak jeżeli e, nie macie oczywiście tak jak ja tutaj, no to wiadomo, biegacie naokoło tego, tej statuły i tu, i czekajcie, tutaj akurat nie podszedłem. Jeżeli nic się nie dzieje, zajmujecie B z waszymi teammate'ami. Jak widzicie, tutaj już znalazłem mojego przeciwnika. Chowacie się za tym autem najlepiej, żebyście go sobie e, zniszczyli C czwórką i wtedy macie taki fajny head glitch. Ten head glitch jest naprawdę świetny. E, poka-, może w tym, w tym filmie będę właśnie jego używał, zobaczę. Nie wiem, to się zobaczy. E, jednak tutaj się nie zachowałem tak, jakbym się zachował na przykład, jak się zachowałem z, w gameplayu z A N M dziewięćdziesiąt cztery. E, tam zu-, zupełnie inaczej, nie wiem czemu, o właśnie. E, tutaj może za chwilę zobaczycie, ale kluczem, mm, w-, na tej mapie, która jest w ogóle świetną mapą, jedną w ogóle z lepszych w Black Opsie, e, jest to, że macie przy-, właśnie s-, m, jakby przesuwać się wokół tamtej statuły. Macie się tam jak najdłużej znajdować, dlatego że na tamtym punkcie może i dużo osób jest, e, i się pojawia, a dzięki temu wy macie szansę, większą szansę, żeby mm, zabić dużą ilość osób, a przy okazji przejąć flagę. Pamiętajcie, że nie, nigdy nie biegnijcie na początek na flagę. E, o, tu jest ten head glitch, o którym mówiłem, nie skorzystałem z niego akurat. Tutaj akurat wybieram takie, no, taki rush, no po prostu wbijanie się na flagi, e, w tym gameplayu. E, no, ale generalnie na przykład w moim filmie z A N-em, który byłby akurat lepszy, ale chciałem go użyć jako sto plus, e, widzicie, że bardzo często właśnie biegam sobie naokoło tamtego punktu przy fladze B, dzięki czemu zdejmuję osoby z obu spawnów, bo i ze spawnu C, i po zmianie spawnów, jeżeli skapniemy się, który spawn jest aktualnie, możemy spokojnie sobie strzelać na spawn z flagi, e, A. E, lepszym spawnem jest, o właśnie tak jak teraz biegnę, jak, jak się spawnujecie na C i biegniecie na B, jest lepiej obstawić pozycję i łatwiej zabijać waszych przeciwników. Tak jest po prostu łatwiej wtedy. E, no, e, tutaj właśnie widzicie sobie biegam po tym obszarze takim, no niebezpiecznym. To jest najgorszy obszar w tym momencie. Tutaj polecam, jeżeli macie A N-a, to naprawdę na tym, e, odcinku, gdzie oni się spawnują na C, polecam być, bo tam możecie odległościowo dużo osób zdjąć z tym P D W, z tłumikiem, no nie za bardzo. E, chociaż no nie mówię, że też to nie, jest to no, niemożliwe, no, jest to możliwe, oczywiście.
Po przejściu z flagi B biegniecie, tak jak mówiłem, kierujecie się na C albo A, w zależności od spawnu i przejmujecie flagi. E, najdłużej utrzymujecie się na punkcie B i to jest właściwie najważniejsza porada w tym filmie. Musicie się utrzymać jak najdłużej na punkcie B, bo tam jest najbezpieczniej. Okej, nie, nie jest najbezpieczniej i jest możliwość wybicia jak największej ilości przeciwników, e, gdyż macie przeciwników z, trzu, z trzech stron właściwie, z dwóch spawnów i z tego miejsca, w którym teraz jestem. E, I możecie, jeżeli się skapniecie, szybko przejąć flagę. Teammateci wasi, pamiętajcie, że teammateci będą zawsze biec jak najszybciej na flagę. Nie wiem, czemu tak robią, ale najczęściej tak się to zdarza, że po prostu na pałę biegną na flagę, więc musicie się zorientować, kiedy jest na tyle bezpiecznie, żeby na flagę wejść yy, i potem z tej flagi szybko wyjść. Potem, mam nadzieję, w tym gameplayu pokażę wam, jak się kłaść na tą flagę. To będzie, mm, myślę, że każdy z was robi tak jak ja, bo to jest logiczne dość, nie ma w tym jakiejś większej filozofii, bo mm, z tego punktu e, łatwo nas ściągnąć, kiedy stoimy na fladze B, e, z tej takiej długiej prostej na tym takim, jak to Yoshi powiedział, gównie na środku, e, za tymi, tymi takimi osłonkami. Łatwo nas ściągnąć, kiedy stoimy i przejmujemy flagę. E, jednak kiedy już, e, może nie, teraz nie będę się kładł, ale jak zobaczycie, właśnie będę przejmował flagę znów w następnej rundzie. Tutaj zginąłem ostatni raz już w tym gameplayu, nie wiem jakim cudem. To zobaczycie sobie właśnie, że e, tą flagę się przejmuje w taki charakterystyczny sposób, po prostu kładąc, kładąc się na schodkach. E, jest to świetne, bo wtedy nie mogą oni nas zabić, a my możemy spokojnie przejąć tą flagę. E, jedynie, jedyny sposób, w jaki mogą nas zabić nasi przeciwnicy, jest to e, zabicie ze spawnów, tak? Które jest no akurat bardzo prawdopodobne, że nas zabiją, bo no łatwo, łatwo obejść, e, jeżeli my się nie skapniemy, z której strony jest spawn. Tutaj za chwilę będzie taki moment, o dokładnie ten. Widzicie, w tym momencie, e, jeżeli samochód jest zniszczony, tu jest idealny head glitch. Osoba, która wychodzi stamtąd, właściwie nie ma szans, żeby was zabić, bo wy jesteście tak schowani, że oni nie będą was widzieć. Więc jak widzicie właśnie tutaj, często tu sobie siedźcie i po prostu kampcie się za tymi head glitchami, bo to jest klucz na tej mapie. Tak samo tutaj ten, o, i w tym momencie tutaj widzę przeciwnika jednak, gdyby on nie schodził, to tam został dłużej i spatrzył się na spawn. Może będzie za chwilę. Jest, ten moment. Idealnie tutaj złapałem ten moment. W tym momencie widzicie, macie z P D W małe szanse, ok, możecie ewentualnie asystować i kogoś obić, ale z A N M, jak widzicie, widzieliście na moim gameplayu, jeżeli nie, to dam anotację tutaj sto czterdzieści siedem na cztery. E, Widzieliście, co się działo, kiedy ludzie tu wybiegali. Po prostu waliłem sobie do nich, jak chciałem, e, i oni nie mogli zbytnio nic zrobić, dlatego że z tego punktu, jak oni wybiegają, mają słabą widoczność i wy też pamiętajcie o tym, dlatego ten punkt, za chwilę tutaj będę biegł, czekajcie, o dokładnie ten, ten moment i wybiega, no może nie ten, wybiegając ze spawnu, pamiętajcie, żeby szybko z niego znikać, że tak powiem, i przeskakiwać, najlepiej rzucać się tym diving dolphem e, dolphin dive'em, co ja gadam, e, rzucać się po prostu za osłonę, tak, e, bo no, jest to bardzo niebezpieczne i po prostu może ktoś nas z headglitcha zdjąć. E, przypominam o L K M-ach, które są silne w tej grze i wystarczy, że jakiś, jakaś ciota siedzi z L K M-em, e, i kampi na nas z Noob Finderem, kilka strzałów i można nas zabić. E, najlepiej po prostu, żeby przedbiec, Boże, przebiec ten moment i biegać tym headglitchem, bo tam mało osób siedzi, e, na początku meczu. Tutaj właśnie wybiegam, e, na ten, na ten punkt, patrzę na flagę B, czy moi przyjmują i tutaj sobie siedzę, oczywiście widziałem tu już, że ktoś wszedł. Szybkie, tam jest kolejna osoba, widzicie.
Hunter killer drone deployed.
E, B flagi nie przejmują, czekam na moich teammateów, dlatego że, e, wiadomo, no najlepiej poczekać na teammateów, bo oni... O widzicie, tu widzę na wizacie, wychylam się, dziękuję. E, tu widzę kolejną osobę, tu jest naprawdę bezpiecznie, osoba jest na górze, ale no nie przejmujemy się nią, bo ona, e, zazwyczaj, e, nie zabije nas, bo jest zbyt duży kąt. E, no, ale czekamy na moich teammateów, żeby przejęli flagę B. Tutaj popełniłem błąd chyba, bo nie przyjąłem tej flagi razem z nimi. E, tutaj bardzo dobrze się wycofałem, widzicie. E, wszystko na wisacie idealnie wi-, widać, jak oni tutaj będą przemieszczać się. Cała masa osób jest na tym przejściu, na schodach. Mm, wyczekuję ich sobie po prostu. Wiedziałem, że będzie wybiegał i wszystkich pięknie zdjąłem. Triple kill. Za chwilę będzie czwarty jeszcze. Tutaj dużo szczęścia, bo akurat psy odpalałem. Widzicie, flaga B, zabijam sobie osobę na, flag-, na fladze B. Dzięki temu dostaję dużo, dużo więcej punktów. Dlatego też to jest dobre, żeby wy-, wykampić się z tyłu. Ludzie będą wbiegać na flagę B, żeby ją przejąć, a wy sobie wyskakujecie. Z tym, w tym gameplayu z A N-em to wszystko idealnie widać. Tutaj mniej. Yy, ale w tamtym gameplayu polecam sobie zobaczyć. Zabijałem właśnie tak i dlatego zdobywałem też więcej punktów, yy, bo sto, sto pięćdziesiąt chyba jest, nie, sto chyba za przejęcie, za zabicie osoby na fladze, która, która przejmuje flagę. <coughs> Wybaczcie. Także widzicie, w tym punkcie najlepiej się poruszać, dlatego że w tym punkcie macie pełną kontrolę nad całą mapą. E, wiadomo, że nie można kampić się cały czas w tym punkcie, tylko po prostu trzeba no, e, mniej więcej biegać po tych flagach, e, które można zająć, dlatego że kiedy wasz swarm wybije wszystkich, to jedna flaga jest zawsze pusta. Akurat tu mamy triple cap, więc no, nie ma zbytnio co przejmować, ale tak jak widzieliście na początku gameplayu, e, sobie po prostu przejmowałem te flagi, które zostawały puste i spawn się przenosi na następną. To jest dobre, bo nie dość, że, że nabijecie sobie wszystkie wasze, e, score streaki, to jeszcze d-, dostajecie dodatkowe punkty za flagi, które są puste, no bo nikogo tam nie ma, bo wasze, e, psy czy wasz swarm już się z nimi uporał z, z, przeciw-, z przeciwnikami na flagach, więc możecie sobie biegać po prostu i przejmować, tak jak tutaj. No jest to łatwe dość. Mm, Zobacz ile... A nie, nawet tu nikt nie wyszedł. E, także no wygodne, naprawdę to jest świetna taktyka na tą mapę, chyba najlepsze. Wszyscy widziałem youtuberzy z tego korzystają, po prostu kampią się właśnie na tym punkcie B. A widzicie tutaj osoby, e, ta osoba właśnie, która, która tam stoi, popełnia błąd, bo mogłoby się położyć spokojnie. <coughs> Wybaczcie. I e, po prostu chce przejąć tą flagę, ale tego nie zrobiła, nie wiem czemu, nie mój, nie mój problem. Tak jej nie zabiłem, gdybym miał A N, to bym ją zabił. E, A S P D W na odległość no niestety się nie da.
E, ale za N spokojnie mógłbym to robić i w tamtym gameplayu, w tym sto plusie, który sobie polecam obejrzeć właśnie, e, zobaczycie. E, no tutaj widzicie na Wisacie, no naprawdę, no to już jest y, czysta przyjemność po prostu. Oczekuję na fladze, żeby ją po prostu przejąć. To byłby pewnie sto plus ten gameplay ogólnie, tylko no widzicie, gameplay się już kończy, niestety. Mecz się kończy. No niestety nie poradzę, że po prostu cisnęliśmy tych ludzi, no tu już kolejny swarm. A niestety, no double cap, dwa punkty, no lipnie, skończył się mecz. siedemdziesiąt dwa na dwa, mogło być dużo więcej, ale no to już nie mam na to wpływu niestety. Okej, tak czy siak, dzięki za oglądanie tego filmu, mam, mam nadzieję, że wam się podobał. Mapa Raid, myślę, że się przydadzą te, e, ta właściwie ta jedna porada, bo to jest klucz, ten punkt B, e, gdyż ta mapa no, jest jedną z lepszych i łatwo na niej dość coś ciekawego ugrać. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie tego filmu, żegnam się z wami i cześć. Jeszcze takie małe posłowie do tego gameplayu. E, pokażę wam, jak ogólnie e, wybiegać na tą flagę, na tą flagę B, o której tak dużo mówiłem, e, jako, jako taki gameplay live, więc sobie zajmujecie zawsze tą flagę. E, tutaj właśnie, ja jestem oczywiście na prywatnym meczu, nikogo nie ma. E, tutaj oczywiście z teammate'ami to szybciej wam to zejdzie. No i biegniecie sobie tędy, zawsze tędy, e, bo tam łatwo was zdjąć o, w tym miejscu. E, I omijać te auto jak najszybciej, te, dlatego że tutaj często walą jakimiś wyrzutniami czy czymś. <coughs> Zobaczcie, jestem przeziębiony. No i tutaj już wybiegając tędy, patrzycie na tą flagę, tak jakby kątem oka, wiecie, o co chodzi, czy wasi teammates już przypadkiem nie przejmują flagi B. No, więc jeżeli już przejmują, no to, to robicie takie coś, że patrzycie, czy nikt tam nie idzie na pewno. Eee, jeszcze zapomniałem dodać, jeżeli macie ogłuszający, to już w tym momencie rzucacie go tak, żeby asysty sobie zebrać, dlatego że ludzie, którzy będą tutaj kampić z waszego teamu snajperzy, będą tutaj walić, no i poprzez to będziecie dostawać już asysty na samym początku. No i potem omijać te auto jak najszybciej, wybiegać tędy, patrzycie, czy, czy wasi teammates zajmują flagę. Tutaj z ten kamień chowacie i tu macie idealny head glitch. I tutaj jest tak, tak cały czas chodzicie. Jeżeli macie kolbę tak jak ja, to oczywiście cały czas się poruszacie i pamiętajcie, żeby kucać. Jeżeli już ktoś do was strzela, to już kucnijcie tak i szybko przeskoczcie tutaj. Nie można was wtedy zabić, właściwie jest to niemożliwe, bo ten skok jest po prostu zbyt szybki. Pamiętajcie, pamiętajcie, żeby tak skoczyć, że dostajecie, unikacie coś takiego, taki dziki, dziki unik, takie dzikie tańce i przeskakujecie tutaj. Kiedy już tam wybijecie większość tych osób i jesteście pewni, że tutaj nikogo nie ma, to przechodzicie szybko do tego head glitcha, patrzycie, czy nikogo tu nie ma, rzucacie C cztery na to auto, detonujecie, biegniecie do flagi B, no i tutaj oczywiście wasi teammate już powinni przejąć przynajmniej z połowę tej flagi, a wy dobiegacie tylko i tak właśnie ją zajmujecie w ten sposób. O, w ten, jeszcze pokażę.
Tutaj się kładziecie o tak. Nigdy nie rzucacie tak jak ja przed chwilą, że tak. Dlatego, że tam łatwo was zdjąć i rzucać się tak. O. I tutaj zobaczcie, jak leżycie. Widzicie, nie mogą was zdjąć właściwie z żadnej strony, tylko tam, ale jesteście właściwie pewni, że nikogo tam nie ma, bo przed chwilą sobie oczyściliście tam teren, jeżeli ktoś tam biegł lub ktoś tam był, bo tu można, przypominam, skanować. No i tu macie tego head glitcha, o którym mówiłem, za zniszczonym autem. E, możecie tu, tu sobie tak stać, właściwie nie mogą was te osoby zabić i w tym momencie zostajecie już w tym miejscu, po przejęciu tej flagi i chodzicie tak. Pamiętajcie, żeby zawsze przed kamieniem kucnąć. Tu akurat mi coś nie wychodzi, nie wiem czemu. Lol. Jakoś tak. O. Zawsze kucacie przed tym kamieniem, żeby się jeszcze tak schować, bo to jest taka zmyła dla przeciwnika. No i tutaj sobie chodzicie, potem oczekujecie na zmianę spawnu, dlatego że w pewnym momencie zawsze zmienia się spawn, nawet jeżeli flaga jest przejęta i jest, siedzicie tutaj. Pamiętajcie, żeby te auto, e, jeżeli macie, oczywiście wzięliście amunicję e, po przeciwniku, to rzucacie też C cztery, oczywiście ja teraz nie mam. E, rzucacie w te auto, niszczycie i macie tutaj kolejnego head glitcha, e, o tego head glitcha w tamtą stronę. No i oczywiście no świetne to jest, bo tam właściwie tutaj nikogo nie widać cię. Ja sam ginę czasami i nie widzę przeciwnika, a można dużo osób w ten sposób, lol, zabić. No, więc to myślę, że to jest podstawowy taki movement na tą mapę. Kiedy już tutaj yy, robią wam plecy i wiecie, że jest gorąco, no to wiadomo, że wycofajcie się po prostu najlepiej to tędy, e, dlatego że tutaj jest dość bezpiecznie, dlatego że tu macie przynajmniej te auto stanowi taką osłonę, bo jak będziecie szli tędy, to wtedy to już taka osłona duża nie jest, bo mogą was zdjąć tam, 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 wszędzie. No, także przebiegacie tędy, oczywiście pamiętajcie zawsze, że w tej grze te spawny są tak dzikie, że mogę, może ktoś tam być, bo pamiętajcie, że na tej mapie jeden spawn jest też tutaj, o tu. Także wiecie, nie do końca zawsze możecie przewidzieć, e, gdzie oni będą. Yeah. Okej. Postrzelałem, porzucałem. E, dzięki za oglądanie jeszcze raz. E, to było takie, takie posłowie do tego poradnika. E, I cóż, zapraszam do oglądania moich innych filmów. Siemano.